Wojnie światowej, słuchajcie, świat jest popierniczony, co chłodno się zrobiło. Leżałem, śniło mi się coś o jakiś obóz, niby był harcerski, niby indiański. Jakieś były folie położone w lesie i na tym namiot nie miałem gdzie rozłożyć namiotu. Jakieś dziury były, piasek. Chciałem z tego piasku poduszki zrobić pod, pod namiot. Nie wiem, z kim tam byłem. Czy jakieś dziewczyny tam były, ale nie wiem, kto to było. No taki miałem, taki miałem, taki miałem sen. Wstawałem, słuchajcie, śniło mi się coś tam. A, śnił mi się złoczyńca. Z jakimś Fiatem jego białym jechałem, ja kazał mi wjechać, żeśmy go pchali na jakiś kanał, tyłem, to w ostatniej chwili skręciłem przez drzwi jakoś, bo ja też pchałem z nim. I jakiś kanał miał gdzieś koło domu, który był tylko kanał o jednym, że jedno koło tylko mogło wjechać do góry, taki jak gdyby podest. I jedno było na dół, drugie do góry, tak pod kątem. I się przebudziłem. Jeszcze jest jakaś podróż, to była Francja, nie Francja, nie wiem. Że jakiś Sindbad dał drugie biuro, że to tam były tańsze bilety. Obok był duży lokal, który ja chciałem na sklep wynająć, a chyba Sindbad czy Janosik też chciał go wynająć. Także tak, taki sen jakiś miałem. Wcześniej też chyba coś mi się śniło, już nie pamiętam. Jak wstałem gdzieś, nie wiem o której godzinie do ubikacji. Aha, słuchajcie. Słuchajcie, śniło mi się, że byłem w swoim domu w Zelowie, którego już nie ma, w tym starym domu. Że tam jakieś przychodziły lumpy, kurde, mówię, co wy tu robicie? Jakiś cudzoziemiec, niby to był facet, niby facetka. Ja się pytam, co robią, po francusku mówił. Ja się go pytam tam coś tego. I potem jak wychodzę, patrzę, tam ktoś siedzi sobie, inni tam się, się biorą, ja mówię, bo mi tu okradną. Mówię, już miałem tyle razy, byłem okradziony. I potem patrzę z tego, z tego domu, z tego salonu, ale o, było w innym miejscu okno, okno, znaczy drzwi wejściowe były od ogródka, od wjazdu. Proszę Państwa, patrzę, a ludzie wychodzą jakby z morza, jakby z wody. I patrzę, idzie w swoich spodenkach Nikulka, w tych spodenkach, o, z tego czasu, jak go zapamiętałem na tym w maju, jak byłem u niej, w spodenkach szedła Nikusia. I ja mówię, Nika, a że ona przeszła i ja bym jej nie poznał. Ja jej po, po spodniach ją poznałem. I zawołałem Nika, jak mi minęła. Ona się odwróciła i patrzę, to jest Nika. Tylko jakby troszeczkę miała inną twarz i potem miała podobne jak ja to takie, taki swet, znaczy jakby piżamy. Mówi, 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 Nika, idziemy teraz do mnie do domu, mówię. Do jakiegoś innego chyba, do bloku chciałem iść, tutaj czy gdzieś, nie wiem, a to było w Zelowie.
I to tak jakby z morza wychodziła. I ja, i, i ja mówię, Mika, idziemy. Ona nie mówi, bo jest w piżamie i mamy nie ma, bo mama w pracy, mama pracuje, mówi, jak mama przyjdzie, mówi, nie, musimy iść teraz, mówię. I potem mówię, chodź, pójdziemy do Sabriny. I wołam Sabrinę i widzę, jakby z daleka szła tam gdzieś Sabrina, ale Sabrina była jakaś mniejsza. I mówię, tam jest Sabrina, pokazuję jej, a taka dziewuszka jakby ala blondynka, czy z rudymi włosami, taka mniejsza była, wielkości Nikusi, ale Sabrina faktycznie była tam gdzieś dalej i też była jakaś mała taka, jakaś ta Sabrina była. Taki miałem sen, wiecie. Śniło mi się, że taką ciężarówką jeździłem, niby z kimś, ale sam prowadziłem. Komuś chciałem pokazać, że to ja jeżdżę. Pierwszy dzień byłem w pracy, wzięli mnie i to był chyba jakiś Ostrzeszów, nie wiem, w Ostrzeszowie jeździłem. A był. A, teraz mi się przypomniało. I że słuchajcie, i że Jezus wrócił na ziemię. W białej sukmanie, normalnie tak jak Chrystus, ale Symeon podobny był. I on mówił, że szuka strzały, która była wypuszczona. Słuchajcie, taka wielka wieża, taka niesamowita, kamienna, i on tam był. I tam było takie masę, takie jakby platforma. I ja z dołu patrzę, czy ktoś będzie tą strzałę wypuszczał. I Chrystus stał na tej też tam i tam jacyś łucznicy byli. I ja chciałem tą strzałę znaleźć. I ktoś ją znalazł. I ta strzała była taka gruba i lekka, taka drewniana była. I mało tego, i to tak wyglądało później ta strzała, jakby to była deska surfingowa. Tam było coś narysowane, napisane. I to wyglądało tak, że niby stara, a ja mówię, to jest jakby falsyfikat zrobiony. Że, że to mogło, i ktoś, a ktoś tam mówi, bo to jakaś tam gmina była tak, że się ta strzała znalazła, jakaś kobieta chyba znalazła tę strzałę. I Chrystus poszedł do gminy, ludzie tam patrzą, to przejęci jakoś tak gwałtownie się, jak słuchali, szukali tej strzały, to kazali się usunąć. Wszyscy się usunęli w ręku, ludzie uciekali. Ja się takim, w takim rogu schowałem, nie uciekłem, tylko w rogu i patrzyłem i ta strzała leżała koło mnie, a była wielkości. Nie, ona była taka tutaj cieńsza od ręki trochę, a niby była taka duża jak, jak deska windsurfingowa. I taki biały kolor był, drewniany, jakby lakierowany. Ja mówię, to jest niemożliwe, że ta strzała mogła tak długo przeleżeć i farba się nie wziąć. Potem zaczęły być takie podejrzenia, że to jest fałszywy Chrystus. Poszedł do gminy, a ja a tam ktoś mówi, że to chodzi o pieniądze, że on dwa miliony złotych mógł na tym zarobić, bo gdzieś tam był, chodził, tam gdzieś ludzie, ludzie wierzyli, że to jest on, że jak się ta strzała znajdzie. I ta strzała grot miała zrobiony taki duży grot, był jak dłoń. I to było jakoś poklejone, czy po, jakimś trzciną powiązane. I ja się dziwiłem, że... A i końcówka strzały, jak do cięciwy wchodziło, to na krzyż było taki krzyżyk, że można było w dwóch miejscach włożyć i strzelać. I to była strzała Chrystusa, że on ją wystrzelił dwa tysiące lat wcześniej i że powrócił. Jaki dziwny sen miałem.